Hello moi drodzy, witam was bardzo serdecznie, ja nazywam się Brody, kontynuujemy, słuchajcie, Cube Life Island Survival na, może nie kontynuujemy, ale zaczynamy od początku, bo już teraz jesteśmy bogatsi od doświadczenia. Kontynuujemy naszą przygodę, słuchajcie, w tej grze na Wii U, mówię poprawnie, Wii U, Wii U, Wii U, jak karetka. Już wiem, jak się wymawia, czasami może mogę powiedzieć Wii, ale to nieważne. To jest gra podobna do Minecrafta, nawet bardzo, bardzo podobna na Wii U. W sumie to przydałaby się właśnie tego typu gra na tego, tą konsolę, można tak nazwać, no konsolę, słuchajcie. Dziękuję za tak ciepłe przyjęcie w ogóle tej produkcji. U mnie na kanale będzie bardzo dużo gierek. Jeżeli chcecie w ogóle zakupić jakieś tanie gry na Wii U czy na jakieś inne rzeczy, to polecam, tam w link, pod spodem jest link do najtańszych, słuchajcie, gierek. Ceneo to jest taka porównywarka, gdzie możecie wybrać sobie najtańsze rzeczy, więc no jak najtańsze macie porównywanie cen i tak dalej, i tak dalej, więc można wybrać sobie przedmiot, który wam pasuje i który jest tańszy. Możecie po prostu znaleźć naj... sklep, gdzie jest najtaniej. Ale wracamy do naszej serii. Ma, mam nadzieję, że nie będzie za głośno, bo tutaj problem jest z ustawieniem wszystkiego, moi kochani. I tak jak mówię, dzisiaj w weekendy, czy raczej nawet w tygodniu już przez wakacje. O właśnie, jesteśmy. Mam nadzieję, że nie jest za głośno.
Wow, I'm so hungry and so thirsty.
Chyba nie. Dobra, pomińmy to, słuchajcie.
I can't believe I must drink something as soon as possible.
Dobra.
Maybe I can break these coconuts over there.
Ojejku, nie działa mi ten. Bo tu musi być to, to coś. To, o właśnie, teraz mi powinno działać. Dobra. Okej. Okej, dobra, jestem, żyję. Bo ten kontro- kontroler musi mieć takie rzeczy, słuchajcie. Dobra, zbieramy sobie szybciutko.
If I can find a few more pieces of wood, I can create a crafting table, which would allow me to create some weapons and maybe other useful items.
To jest bardzo, słuchajcie, fajne, że są takie podpowiedzi tutaj. Oczywiście te kokosy musimy znaleźć jak najszybciej.
Select coconut and press create. Use button to drink.
No ja wiem, że musimy tutaj się napić. No sterowanie jeszcze nie jest takie dobre, muszę się przyzwyczaić do tego wszystkiego, ale dajcie mi czasu, będzie dobrze, słuchajcie, będzie dobrze. Te piaski jakieś biorę i mi to ucieka. Trzy kokosy tylko mam? Ej, to słabo jak trzy kokosy tylko. Weźmy sobie więcej tych, poniszczmy, mam nadzieję, że... O, pięć, ładnie. Pozbieramy sobie jeszcze drewno i zrobimy ten crafting table. Musimy uważać, bo będą nas atakowały dziwne stwory. Dość dziwne. No ale powinniśmy sobie dać radę, mam nadzieję. Zbierajmy te, te drewna. To są palmy chyba, prawda? To są parm, pa, parmy, palome. Chyba taka, słuchajcie, taki serial Paloma. Nie wiem, czy ktoś pewnie nie kojarzycie. A na R T L siedem jeszcze leciało. Dobra, zbieramy. Jest godzina ósma, czas nas goni. Mamy dziewięć kokosów. Pięknie. Nie jest tak źle. Ma, nawet może być dobrze. Słuchajcie, dziesięć kokosów. Pięknie. Musimy troszkę pozbierać tego, żeby mieć w razie czego jakieś jedzonko. Tutaj jeszcze weźmiemy sobie to i pójdziemy zaraz crafting table, crafting table stworzyć. Dobra. Płyniemy sobie teraz do góry.
Halo? Bo ja tu utonę. Skacz do wody, podnoś się. Ło. Tu są rybki, słuchajcie, to jest bardzo fajne w sumie. Dobra, biegniemy. Chodź tu, chodź, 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 chodź. Jedziemy na brzeg, na ląd. Wychodzimy na ląd. Jak widzicie znaczniki, że jest... Boże, skocz, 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 skocz. Idziemy. Jeszcze raz. Hop. I jeszcze raz. Hop. Pięknie. Zjedzmy, słuchajcie, kokos. Musimy go zjeść. Jak się tutaj... Jak się je kokosa? Słuchajcie, jak się je kokosa? X? No jak się jadło kokosa? X nie działa. Czemu? Powinno działać to. W ogóle nie działają nam przyciski niektóre. Kończy nam się woda. O, dobra, teraz weźmy to. Dobra, jesteśmy...
Looks like chicken are a good source for food.
No dobra, wiem, że to jest fajne ten na jedzenie. Dobra, otwierajmy crafting. Słuchajcie. Dobra, jak widzicie, mamy tutaj crafting table. Jedno. Wyłączmy to.
Maybe if I combine two sticks and three planks, I could create a pickaxe.
Fajne są te podpowiedzi, słuchajcie. Pickaxe nam się przyda na pewno, spokojnie. Spokojnie, mój, mój drogi. Za- zrobimy tutaj, słuchajcie, w jaskini. I postawimy sobie tu crafting table. Jak to piknąć? Dobra. Jak to postawić? Słuchajcie, to jest... A dobra, mamy. Teraz bym z chęcią chciał to użyć. Jak tego użyć? X. Jak otworzyć ten crafting table? Halo? O, to będzie problem teraz, bo X mi nie działają, A ani B. To jest start, to my menu to nie, ja chcę resume. Wiecie? Dobra. To jest skok. Dobra, już wiem jak. W ten sposób, no dobra. Musimy teraz pewnie, słuchajcie, zrobić deski, tak? Deski i patyki. Jak najwięcej. Przełóżcie nam wszystko. Potrzebujemy dużo patyczków. Nie, nie w ten sposób. W ten sposób, słuchajcie. Ale zanim to zrobimy... Dobra, panie. Panie, co pan tutaj robisz? Takiego strasznego. Potrzebujemy desek troszkę. Jakby nie było. Z dwanaście nam się przyda na pewno. Zrobimy sobie w ten sposób. Mam nadzieję, że tak... O proszę, mamy kill off. Zróbmy jeszcze toporek, jakby nie było. Dobra. Mamy potrzebne rzeczy. Jeszcze możemy zrobić, słuchajcie, w razie czego... No to chyba nie, nie działa tak, tak? Nie możemy mieczyka zrobić? Ciekawe, jak mieczyk byśmy mogli zrobić.
No, przerzućmy to tu. Że jak zrobimy w ten sposób... Nie, też nie działa. No dobra. W takim razie mamy, słuchajcie, tutaj pickaxe. Obróćmy się. I zrobimy tutaj dziurę, słuchajcie, takie wejście. Możemy kopać. Jest godzina dwunasta, więc trzeba uważać. Musimy uważać tutaj, jakby nie było. Dobra, podejdź mi tutaj. Dobra. Pięknie, słuchajcie, fajnie to idzie. Kopiemy sobie. Dobra, tu mamy już lepsze rzeczy. A, już mi tak poszedł? Halo. Naprawdę już w, te, w taki sposób, tak szybko nam się to skończyło? Boże, te kilofy to ja będę musiał, słuchajcie, dużo tych kilofów będę musiał zrobić. W takim razie. No dobra, bo tu widzę, że tak to nie zrobię tego. Dobra, w ten sposób to zamknijcie. No i musimy wyrwę zrobić, bo za niedługo to, słuchajcie, będzie noc, będzie problem. Ale szybko się zużywają tu te rzeczy. Matko kochana. Naprawdę. Patrzcie, jak szyb, szybciutko. Żeby to wszystko wziąć. Naprawdę będziemy bardzo dużo surowców potrzebowali. No już nam się zniszczyło to. Kurko, ty wiem, że tu mnie chcesz coś zrobić, ale no spokojnie. Dobra, może ten kamienny będzie le- trwalszy, prawda? Zróbmy sobie te kamienne, słuchajcie, kilofy. Ja bym, tu musimy jakąś jamę zrobić, jakby nie było. Dobra, ten się, jak widzicie, niszczy troszkę wolniej, ale mimo wszystko bardzo... Kurde, kuro, no przeszkadzasz nam. No, co za... Co za menda. Dobra, tylko nic nie dostaliśmy od ciebie. Szkoda. Się przydało. Dobra. Troszkę będziemy mieli tego. No ale naprawdę strasznie się niszczą te, te rzeczy. Jakby nie było. Przydałoby nam się, słuchajcie, zdobyć węgiel, żeby pochodnie stworzyć. Bardzo istotne dla nas. Pamiętajcie, że jest godzina która. Tutaj wszedł sobie. Może... Chodź, no. Czemu nie mogę wyskoczyć? Hop. Weźmy toporek. Gdzie ten prosiak? Chodź tu. Ała, ty!
Yeah, I need another leather.
I put them together, I can create a backpack.
O, będę mógł stworzyć plecak. No dobrze, mamy te kokosy, ja bym zjadł go. Słuchajcie, bo już nam się jedzenie kończy. Włożymy sobie tą, tego crafting table. Damy tutaj. W razie czego. Słuchajcie. Weźmiemy sobie go tutaj, damy. Chodź tu, chodź tu. Dobra. Mamy crafting table. W razie czego. To przydałoby nam się jeszcze jakieś drzewo ściąć. Jakby nie było. No to przynajmniej troszkę lepiej się ścina. No i te kokosy, bo nie wyżyjemy. Coś tak, słuchajcie, z samymi kokosami. Trudny jest ten survival. O wiele trudniej niż w Minecrafcie, wiecie? O wiele i się zaczyna ściemniać, jest piętnasta. Może być niewesoło, powiem wam szczerze. Ja sobie ustawię już może to. Słuchajcie. Ustawię to w ten sposób. Mam nadzieję, że nikt tutaj nie, że jakoś tutaj nie przejdą. Bo jak przejdą mi ci, ci wrogowie, to będzie niefajnie. W sumie to mogę jeszcze tu wyskoczyć. O, w ten sposób. I chyba już teraz mi nie przejdą tu jakoś. Jak będą przechodzili, to będzie G G. No dobra, moi drodzy, zaczyna się ściemniać. My sobie otworzymy tutaj przegródkę i stworzymy jeszcze troszkę tego kilofa jednego, może więcej w sumie nawet. Słuchajcie, mamy troszkę patyczków, więc zbudujemy. Ale strasznie trudny, to jest trudniejsze od Minecrafta, ja wam tu mówię. No, wierzcie mi na słowo, że bardzo to jest trudne. No. Rozszerzmy to. No niestety jest ciemno, więc problem będziemy mieli z tym wszystkim, przynajmniej na razie. Ale poszerzmy sobie. Będziemy mieszkać w jaskini. Jak ktoś... Kiedyś prosiliście mnie, jak grałem w Minecrafta, żebym zrobił domek w ziemi, taką lepiankę. Więc spoko. Niech będzie. Poszerzymy sobie to póki co. No przynajmniej więcej tych dostajemy tych elementów za ten kilof. Jest siedemnasta. Przydałoby nam się, słuchajcie, zdobyć. Dobra. Weźmiemy sobie tak. Jeszcze bym zrobił parę... Cóż to jest w ogóle? A, to sand jest, to piasek, to nie. Zrobił troszkę deseczek, słuchajcie, i patyczków więcej. No i zrobił, słuchajcie, toporek, w razie czego, żebyśmy się bronili przed y, naszymi przeciwnikami. Dobra, zrobię więcej patyków, żebyśmy mieli na zapas. I zróbmy jeszcze kilof jeden. To się nam na pewno przyda, słuchajcie. W razie czego. No jest tutaj już, widzicie, day osiemnasta, już jest, już się strasznie ściemnia.
Mam nadzieję, że nikt mi tutaj nie przyjdzie. Było niefajnie. Nawet nie wiem, gdzie kopać w sumie. Zróbmy tak. Poszerzmy w tę stronę nasze domostwo. Dobra. Jest strasznie ciemno, no musicie mi to wybaczyć, słuchajcie, no ale takie życie, no co zrobić? Co zrobić? Nic nie zrobimy. Sobie jeszcze tutaj, słuchajcie, o, niestety nam się zniszczył kilof, moi kochani. Mam nadzieję, że nie będą nas tutaj atakowali ci złoczyńcy straszni. Ale strasznie szybko się niszczą te przedmioty, nie? Nie uważacie? Ej, słuchajcie, coś tu mogłem zrobić jeszcze. Cóż to jest? Ciekawe, no nie wiem.
I haven't saved my game in a long time. I better do it soon.
No właśnie, lepiej zasejwować, słuchajcie, grę. Save game, oczywiście. W razie czego, no bo jak coś padnie nam, coś nas zabije, to będzie G G, to będą kredki, moi drodzy. Fajnie, że tu jest taki system zapisu. Podoba mi się to.
Uh-oh. It's getting dark, and it's dangerous to be unprepared. I should find shelter before it gets too late.
Mamy bardzo mało jedzenia. To jest najgorsze. Będziemy musieli coś z tym fantem zrobić. Samymi kokosami to się raczej nie najemy. Ale ja jestem, zastanawiam się nad tym. Nie mogę tu piecyka zrobić, nie? To niezbyt dobrze. Jest to experience. Mam pierwszy poziom. Crafting guide jest jakiś tutaj. Jest, słuchajcie. Mamy tak. Przydałoby nam się. Przydałoby nam się, słuchajcie, znaleźć. To jest cobblestone, tak? Aha, cobblestone, można tak zrobić. Dobra, czyli mamy cobblestone, czyli musimy zrobić kobla troszkę, żeby piecyk zrobić. Tu to jest bardzo ważne. Tu mamy miskę. Mhm. Dobra, sausage, tu kiełbaski i tak dalej. Tylko ja bym chciał wiedzieć, jak zbudować piec. To jest bardzo dla nas istotne, jakby nie było. T N T, tu jest Iron Arrowhead, to są do strzału, tak? Kombinacje. Leather, Silver Axe, no to to raczej nas nie interesuje. To jest toporek, to jest Shining Glass. Tylko jak tutaj stworzyć piec? Jak stworzyć piec? To jest bardzo istotna informacja dla nas. Small backpack, to jest z dwóch skór. Mhm. Dobra, Ebony Plank. Titan Arrow. No tutaj cobblestone'a możemy zrobić. Pewnie spróbujmy, słuchajcie. Spróbujmy tego cobblestone'a zrobić. Dobra. Zobaczymy.
No, z cobblestone'a to nam bardzo będzie potrzebne. Nie wiem, może piec się uda zrobić. Bo nie widzę, no w tym crafting guide nie ma pieca. To jest najgorsze. Jak zrobić? Coal block, to nie. Diamond block, ruby block, titan arrow. Crafting table to ja wiem, spoko. Pla, pla, plank test, tak, tak już. O, jest piec. Aha, pochodnie trzeba. Ohoho, moi drodzy. Super, a jak ja pochodnie zrobię? Potrzebuję węgla, a węgla skąd, skąd wziąć węgiel? No to będzie problem, słuchajcie, musimy... Mam nadzieję, że dzień się skończy bardzo szybko. Bo bez tego ani rusz, nie mamy już kokosów. No i są tu te potworki. Ale będzie tutaj, słuchajcie, będzie tutaj ostro się działo. Dirta ja wyrzucę, słuchajcie, dirt nam jest niepotrzebny, tak szczerze mówiąc. Może da się go jakoś wyrzucić. Boże, jak oni mnie drażnią te dźwięki. To jest godzina dwudziesta czterdzieści pięć. Nie wiem, czy damy radę, czy to przetrwamy? Moi kochani, tylko jak to dźwięki, jak ten. Strasznie to jest denerwujące. Jak wyrzucić stąd te przedmioty, bo ja na przykład, no nie wiem, będę musiał dirta jakoś postawić. Do tego pewnie. W ten sposób na razie. Dobra. Nie wiem, czy my to przetrwamy. Mogłem troszkę więcej jedzenia przygotować. Da się to jakoś ściszyć? Controls? No chyba nie bardzo. Look speed. Aha, aha, dobra. Ciekawe, czy byłbym w stanie ich tutaj... Kogoś tam atakuje z nich. Dobra, chodźcie tu. To jest tak ciemno, że ja nic nie widzę, słuchajcie.
Troszkę ich tam po posiekam. Ale ciekawe, ile mają H P. Dobra, jednego pokonałem. No nic nie dostajemy w zamian za nich. Szkoda. Szkoda. Boże, walka z czasem. Moi kochani. No nie wiem, to dość długo. Ja nie mam w ogóle jedzenia, żeby tutaj walczyć z nimi. To musi być dużo tych potworów. Ciekawe, kiedy się zacznie rozjaśniać. Boże, drogi. Przestańcie, potwory, atakować mnie. Jest dwudziesta trzecia, może o pierwszej już powinni się ten, powinno się rozjaśniać, nie? Ciekawe, jakbym zrobił... Bym zrobił tak. Dobra, jednego pokonałem. Chodźcie, chodźcie do mnie, chodźcie, no chodźcie. No i co z wami, co z wami? Jak ich pokonać, słuchajcie, podpowiedzi. Gdzie oni są? Mam szesnaście jedzenia, Boże, ja tu zginę. Muszę, widzicie, no i start był niby dobry. Musimy sobie zrobić małą jamkę i dopiero i najpierw skoncentrować się na jedzeniu.
I can't pick it up because my inventory is too full. I need a bigger backpack.
No spoko, spoko. Masakra, ile jest tych zombiaków tutaj? Jest godzina dwudziesta czwarta. Ja tutaj nie przeżyję. trzydzieści H P mam już. I ciągle się respią. Boże święty, co tu się dzieje? Halo, halo. Medyka, ja mam, nie mam jedzenia, jak żyć?
Żeby z was jedzenie chociaż wypadało. Jesteś tubylcy tutaj. Agresywni. Nie, zginąłem! Jak mnie tutaj? On rzucił czymś! No nie! Moi drodzy, już wiem teraz, że musimy nazbierać multum kokosów albo jakoś jedzenie wziąć, zrobić, bo to bez tego ani rusz, albo gdzieś na wysokości się wybudować. To będzie chyba najlepsze rozwiązanie. No zobaczymy, moi drodzy. Ale to było na tyle. Ja się z wami żegnam i do zobaczenia. Trzymajcie się. Pa, pa!